Stworzyłam miejsce, w którym każdy poczuje się zaopiekowany i wysłuchany. Ponad dziesięć lat doświadczenia i praca w najlepszych klinikach w Warszawie pozwala mi czuć się pewnie. Dlatego konsultacja i wstępna rozmowa pozwala na poznanie skóry, z którą będę pracowała, oraz wybranie odpowiedniego planu terapii. Każdy zabieg od przygotowania po zakończenie jest starannie doszlifowany. Słucham potrzeb osób oczekujących efektów. Stworzyłam własne, autorskie plany zabiegowe, które są wysoce skuteczne. Dlatego wybór aparatury i kosmetyków w moim gabinecie jest postawiony na jakość i bezpieczeństwo. Sukcesem DeniMal Gabinetu Kosmetologii Estetycznej jest połączenie wielu czynników. Fundamentem jest moje wykształcenie, zdobyte na uczelniach dbających o najwyższą jakość kształcenia. DeniMal jest bezkonkurencyjny. Zapraszam. Agnieszka Denis-Malinowska.